Początek Ewangelii Tomasza. To są tajemne słowa, które Jezus żywy wypowiedział i zapisał je Didymus Juda Tomasz. I rzekł, kto znajdzie znaczenie tych słów, nie zakosztuje śmierci. No i tutaj przede wszystkim mamy wskazanie na to, tak się zaczyna Ewangelia Tomasza, przede wszystkim wskazanie na to, na tajemne nauki, tajemne słowa, jakie wypowiedział Jezus. Więc tutaj jest odwołanie do takiego ezoterycznego wykładu Jezusa. I trzeba też pamiętać, że w Ewangelii przykładowo Marka w czwartym rozdziale jest wspomniane, że Jezus nauczał uczniów i też tłumaczył im na osobności. Pozostałym ludziom mówił w przypowieściach, a resztę objaśniał uczniom, więc jest jakiś taki motyw tajemnego nauczania. I też część badaczy uważa, że Ewangelia Tomasza jest jedną z tych najstarszych, możliwe, że nawet najstarsza. I ona jest, dlatego właśnie jej forma wygląda w postaci takich po prostu słów Jezusa i nie ma tutaj żadnej narracji, nie ma nic o zmartwychwstaniu, o śmierci na krzyżu, Eucharystii i tak dalej, tylko po prostu jest wykładnia nauk Jezusa. I tutaj Jezus pojawia się jako taka wiedza, jako taka ucieleśnienie mądrości, który po prostu przekazuje ją swoim uczniom i objaśnia. I w starożytności to był taki bardzo częsty motyw, że był jakiś nauczyciel i po prostu on swoim uczniom przekazał swoje nauki. To było coś na takiej zasadzie, jak jest przykładowo guru w Indiach, czyli miał swoich uczniów i im objaśniał różne nauki i tak dalej. Przy czym ostatecznym celem e, tych nauk było to, żeby ci uczniowie również zyskali taką wiedzę jak guru i, i też tutaj w Ewangelia Tomasza również na to wskazuje. Więc jest wspomniana o tej takiej tajemnej, tajemnych słowach Jezusa. No i ten motyw e, tych tajemnych nauk Jezusa gnostycy bardzo chętnie rozwijali, także w innych tekstach. Tutaj jest dalej napisane, że Jezus żywy i tutaj nie wiadomo na, na pewno, czy tu chodzi o to, że Jezus żywy, czyli zmartwychwstały, ponieważ trudno też od, odczytać to jednoznacznie, że chodzi tutaj o zmartwychwstanie. Możliwe, że chodzi tu po prostu o to, że Jezus żywy jako ten przebudzony, ten, który ma tą pełnię, ma tą mądrość, ma tą pełnię wiedzy, przekazuje ją i więc w ten sposób jest żywy, ponieważ często brak wiedzy był utożsamiany ze śmiercią, jakby z, po prostu z brakiem życia, więc ten, kto już ma tą wiedzę, nie musiał wcale umrzeć w sensie takim, jak Jezus umarł i zmartwychwstał, tylko po prostu już on jako człowiek przebudzony, może być jak taki po prostu Budda, czyli właśnie dosłownie przebudzony, przekazuje swoją wiedzę. I tutaj jest na końcu, że napisał to słowa Didymus Juda Tomasz. Didymos to z łaciny znaczy bliźniak, Juda to jedno, jeden z braci Jezusa, no i Tomasz to jest od syryjskiego Taama, czyli też bliźniak. I tutaj jest też podkreślone, że nie wiadomo, czy tutaj, yy, znaczy tutaj nie wiadomo, czy chodzi o to, że Juda, brat Jezusa, był do niego bardzo podobny. Chyba raczej chodzi po prostu o to, że yy, Tomasz był bliźniakiem Jezusa w tym sensie, że po prostu yy, miał tą samą wiedzę i poznał tą, tą istotę swoją, którą taką samą, jaką ma Chrystus, Jezus po prostu. I na tej zasadzie są oni bliźniakami, ponieważ wszyscy są od jednego Ojca, od tej jednej pełni. I według mnie to tutaj na tym, na tej zasadzie powinno się rozumieć słowo bliźniak, a niekoniecznie jeżeli chodzi o wygląd.
No i tutaj kolejny, ten pierwszy logion zaczyna się od tego, że kto znajdzie znaczenie tych słów, nie zazna śmierci. Tutaj jest podkreślony aspekt zbawienia, wyzwolenia po prostu przez wiedzę. Wiedza jest tym, co zbawia. Jeżeli przykładowo w chrześcijaństwie, tym ortodoksyjnym, no to przede wszystkim Jezus się wciela, umiera za grzechy ludzkości i tutaj zaczyna się Jego dzieło zbawienia, no to tutaj jest wskazanie na to, że to słowa Jezusa będą tymi, które, którą zba- które zbawią, przy czym ten, kto zrozumie znaczenie tych słów, czyli uczeń, ten, który odczyta te słowa, musi sam je zrozumieć, czyli musi wykonać własną pracę i tutaj w tym wypadku ta Ewangelia wskazuje bardzo mocny nacisk na to, że trzeba samemu dokonać jakiegoś wysiłku, trzeba samemu dokonać swojego zbawienia i to wszystko leży w, nas, w naszych rękach i tutaj wiele tekstów gnostyckich, nie tylko Ewangelia Tomasza, na to zwraca uwagę, że trzeba wykonać własną pracę. I tutaj no, nikt nam tego nie da jakoś, nikt nam nie da tego z zewnątrz, nikt niczego za nas nie zrobi. I to jest jeden z takich przewodnich motywów Ewangelii Tomasza, która wskazuje na to, że mądrość jest tym, która, tym, co zbawia, to jest to, co daje prawdziwe życie, pozwala poznać tę, po prostu tą rzeczywistość, która nas otacza i to wszystko ponad tym w pełni. Ale to wszystko jest taki wewnętrzny proces, który musimy sami w sobie przeprowadzić i to jest kwestia bardzo mocny nacisk na własne doświadczenie. No i tutaj jest dużo podobieństwa też z, na, z naukami przykładowo Buddy, który również wskazywał na kwestię, buddyzm przede wszystkim stawia nacisk na praktykę, ale no, to w postaci medytacji, ale także o zrozumienie nauk Buddy, którymi się kierujesz. Oczywiście też słowa Buddy też nie są traktowane tak czołobitnie, ponieważ Budda też nauczał o tym, żeby nie, nie robić tego tak czołobitnie, ale wspólne z buddyzmem jest podejście takie, że samemu się osiąga to zbawienie i trzeba wykonać własny wysiłek. No i tutaj podkreślona jest właśnie ta rola wiedzy, tej mądrości, ponieważ ona jest tym, co potrafi zbawić, a też, no i to, to jest, w tym wypadku jest to tutaj kluczowe i to pozwala, żeby po prostu nie umrzeć, żeby żyć prawdziwie i też wyzwala z takiej ignorancji, ponieważ ignorancja jest właśnie łączona ze śmiercią, to jest jakimś takim stanem upojenia. Dalej w Ewangelii Tomasza też jest napisane, że tam Jezus pojawił się na ziemi i zastał wszystkich ludzi upitych, czyli właśnie żyjących w tej niewiedzy, w tej takiej śmierci, ponieważ jeżeli ktoś nie wie, po co żyje, nie wie, jaki, nie wie, jaki jest jego cel, no to tutaj w Ewangelii Tomasza po prostu to jest człowiek, który nie ma prawdziwego życia. Ponieważ gnostycy i także tutaj w Ewangelii Tomasza też jest to wskazane, że oni przede wszystkim szukali odpowiedzi na pytania, kim jestem, skąd przyszedłem i dokąd zmierzam. I tutaj w kolejnych logionach, jak będę je omawiał, no to też będę o tym mówił, że jest przede wszystkim główny nacisk na to, żeby człowiek wiedział, po co żyje, jaki jest sens tego wszystkiego, do czego to wszystko zmierza. A ten, kto tego nie miał, no to według Ewangelii Tomasza jest tym, który po prostu no, nie żyje prawdziwie, a kto to z kolei pozna, no to będzie mógł poznać to prawdziwe życie, no i stać się jednym z tą pełnią, o której też tutaj Jezus w Ewangelii Tomasza mówi.